Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie.
Jezus przemówił do tłumów i do swych uczniów tymi słowami. Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Czyńcie więc i zachowujcie wszystko, co wam polecą, lecz uczynków ich nie naśladujcie. Mówią bowiem, ale sami nie czynią. Wiążą ciężary wielkie i nie do uniesienia i kładą je ludziom na ramiona, lecz sami palcem ruszyć ich nie chcą. Wszystkie swe uczynki spełniają w tym celu, żeby się ludziom pokazać. Rozszerzają swoje filakterie i wydłużają frędzle u płaszczów. Lubią zaszczytne miejsca na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. Chcą, by ich pozdrawiano na rynkach i żeby ludzie nazywali ich rabbi. A wy nie pozwalajcie nazywać się rabbi, albowiem jeden jest wasz nauczyciel, a wy wszyscy jesteście braćmi. Nikogo też na ziemi nie nazywajcie waszym ojcem, jeden bowiem jest Ojciec wasz, ten w niebie. Nie chciejcie również, żeby was nazywano mistrzami, bo jeden jest tylko wasz mistrz, Chrystus. Największy z was niech będzie waszym sługą. Kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Na katedrze Mojżesza zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Tymi słowami rozpoczyna się dzisiejsze przepowiadanie Jezusa, kierowane do nas tutaj zgromadzonych. Pozwólcie, drodzy bracia i siostry, że najpierw może wyjaśnię znaczenie pewnych słów, które w tym przepowiadaniu Jezusa przed chwilą słyszeliśmy, a później w kilku słowach powiem o tym, jakie jest główne przesłanie tego wszystkiego, co Jezus nam dzisiaj przekazuje w liturgii. Na katedrze zasiedli uczeni w piśmie i faryzeusze. Słowo katedra. Nie wiem, czy wiecie, ale pochodzi z języka greckiego. Katedros to znaczy ława, fotel, krzesło.
Wiemy, że nasi bracia w wierze, Izraelici, Żydzi, ciągle czekają na przyjście nowego Mojżesza, czyli nowego Mesjasza. Dlatego w oczekiwaniu na tę chwilę w swoich miejscach modlitwy, w synagogach jest katedra Mojżesza. Wykonana jest albo z marmuru, albo z kamienia, albo z drewna. I w ten czas, kiedy nowy Mojżesz, czyli Mesjasz przyjdzie, zasiądzie na katedrze, na tym miejscu i będzie nauczał. Drugie słowo, które chciałbym wyjaśnić, to słowo faryzeusz. Kim oni byli, faryzeusze? To z kolei słowo wywodzi się z języka hebrajskiego i oznacza między innymi oddzielony, odłączony. Taką nazwę faryzeuszom nadali ich, ich przeciwnicy polityczni, Saduceusze, bo faryzeusze byli jednym ze stronnictw religijno-politycznych w Izraelu. Uważali, że przepisy religijne opierają się tylko na pięcioksięgu, czyli Torze, ale także mieli wielkie przywiązanie i posługiwali się w swoim nauczaniu ustną tradycją. Wierzyli w nadejście Mesjasza, że człowiek ma nieśmiertelną duszę, że kiedyś będzie zmartwychwstanie ciała i że istnieją aniołowie i demony. I właśnie te faryzeusze, jak mówi Jezus w dzisiejszej Ewangelii, rozszerzają swoje filakterie. Filakterie. Znowu to słowo wywodzi się z języka greckiego i oznacza tyle, co amulet, środek obronny. Natomiast dla Izraelity filakterie to były dwie małe, skórzane szkatułki lub metalowe także szkatułki w kształcie sześcianu, w których były umieszczane fragmenty Pisma Świętego z Księgi Wyjścia i Powtórzanego Prawa. Otóż te filakterie były noszone na czole przez pobożnych faryzeuszy i także na lewej ręce, tej ręce, ręce od serca. Ponieważ oni byli na punkcie swoim bardzo wyczuleni i chcieli być poważani i szanowani przez społeczeństwo, używali filakterii nie tylko w ten czas, kiedy się modlili, ale także kiedy chodzili, na przykład przemierzali ulice Jerozolimy albo innego miasta. Otóż ci faryzeusze, o których mówi Jezus, wydłużali frędzle. Frędzle, które były noszone na rogach ubrania i one przypominały Izraelitom Boże przykazania. W nawiązaniu do tego, co możemy znaleźć w starotestamentalnej Księdze Liczb. Powiedz Izraelitom, niech sobie zrobią frędzle na krajach swoich szat, oni i ich potomstwo, i do każdej frędzli użyją sznurka z fioletowej purpury. Oci faryzeusze lubili miejsca zaszczytne na ucztach i pierwsze krzesła w synagogach. W ten sposób podkreślali swoją godność, swoją nawet także wyższość od wszystkich innych członków narodu wybranego. Chcą, aby ich pozdrawiano na rynkach. Im dłuższe było pozdrowienie, z jakim się spotykali od mijających ich ludzi, tym bardziej byli swojej godności dowartościowywani. Chcieli, aby ludzie nazywali ich rabbi. Znowu kolejne słowo, które znaczy tyle mniej więcej, co po polsku mój panie, mój mistrzu. Bardzo faryzeusze lubili, mówili ten tytuł i bardzo byli zadowoleni, kiedy właśnie z tym tytułem do nich ludzie się odnosili. To tyle, jeśli chodzi o wyjaśnienie ważniejszych słów, które padają w dzisiejszym opowiadaniu ewangelicznym, w słowach Jezusa. A teraz krótko odpowiedzmy już sobie na pytanie, jaka jest nauka, morał z tych słów, które dzisiaj Jezus do nas kieruje. Na pierwszym miejscu byśmy powiedzieli w ten sposób. Strzeżmy się pychy, która właśnie dominowała w postawie faryzeuszy. Ostrzeżenie przed pychą jako zgubną postawą człowieka, niewłaściwą postawą człowieka znajdujemy zarówno w księgach Starego, jak i Nowego Testamentu. Na przykład Bóg pychę wyniosłą uniża, tych wsławia, co oczy spuszczają.
W Księdze Przysłów mamy takie słowo zamieszczone. Człowieka poniża jego pycha. Pokorny zdobędzie uznanie. Albo następna myśl wzięta ze Starego Testamentu. Początkiem przyjęć, przyjęcia jest bojaźń pańska, a początkiem odrzucenia jest zatwardziałość i pycha. Człowiek zaiste bogactwo oszukuje, a człowiek pyszny nie zazna spokoju, traci rozsądek i spokój. I wreszcie z Nowego Testamentu słowa świętego Piotra z jego pierwszego listu. Wszyscy wobec siebie wzajemnie przyobleczcie się w pokorę. Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. I drugie, ostatnie ostrzeżenie, pod adresem także każdego z nas, bo dzisiaj te słowa Jezus do nas kieruje. Strzeżcie się obłudy. To ostrzeżenie, te słowa bardzo często są obecne w przepowiadaniu Jezusa. Jak chociażby te słowa, które słyszeliśmy na początku Wielkiego Postu w Środę Popielcową. Kiedy dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać, aby się modlić. Kiedy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Przybierają oni wygląd ponury, aby pokazać ludziom, że poszczą. Strzeżmy się pychy i strzeżmy się obłudy. Bądźmy pokorni, szczerzy i prości w naszym odnoszeniu się wzajemnym do siebie. W ten sposób wypełnimy te słowa, które Jezus nam przekazuje przez dzisiejszą Ewangelię, ostrzegając nas przed tym, że nie byśmy, żebyśmy nie byli jak faryzeusze. Amen.